Magiczną kredkę do rąk.
Narysuję moje ciało, najpierw głowę, potem tułów. Jedną rękę z każdej strony, a u ręki pięć paluchów. Potem narysuję nogi, prawa, lewa i gotowe. Zaraz dorysuję buty, a w nich moje małe stopy. Jeszcze twarzy tu brakuje, zaraz wszystko dorysuję.
Wojtek, pójdziemy zatańczyć?
Dwoje oczu, dwoje uszu, buzię i mój mały nosek. Popatrzcie jak, popatrzcie jak ładnie narysowałem się. Popatrzcie jak, popatrzcie jak ładnie narysowałem się.
Czas najwyższy, moi mali przyjaciele, stać się stuprocentowymi przedszkolakami, jakich tutaj wiele. Ja przedszkolak dzielny, będę zawsze uśmiechnięty. Będę wszystko ładnie
Idź, kochanie. Musisz powiedzieć wszystko.
i zabawki na miejsce odkładać. Cioci słuchać obiecuję. Mamo, tato, nie żartuję. My dzieciaki przyrzekamy maleństwa puchatkami. Brawo dla was! Proszę bardzo. Medal dla Mateusza.
No idź po medal, kochanie.
Dla Majki też.
Nie pójdziesz po medal?
Maja, wyciągnij rączki. Nie płacz, kochanie.
Dla Stefanka.
Stefanek, zapraszam.
Dla Lenki.
Idź, Stefanko, po medal.
Chodź, Stefanek.
Medal przedszkolaka.
Dla ciebie medal.
Dla Jadzi, tu jest Jadzia.
Przestań, naprawdę, przestań.
Jadzia.
Stefcio?
Misiu.
Nie podoba mi się to.
Stefcio, a tak ładnie pokazywałeś na próbach.
Dla Wojtusia.
Wyjmiemy, damy mamie, tak? Tak ładnie pokazywałeś na próbach.
Proszę.
No właśnie.
No właśnie.
Dzisiaj gorszy dzień, bo nie ma w przedszkolu.
Dla Natalki. Tu jest Natalka nasz groszek. Ciocia, jeszcze dla Bartka.
Już po przedstawieniu.
Bartuś? Dla Wojtka też będzie. Wojtek już ma.